Patrzcie, za kim ja tu dzisiaj podążam.
Za małym Zbyszkiem.
Za małym, wielkim Zbychem rekinem, a tu drugi rekinek.
To jest największy rekin.
Tak. Tak.
Dobra. Rafik pierwszy raz będzie namokał.
Tak, pierwszy raz będę namakał w Bałtyku.
Chciałem się. My już namakaliśmy.
Patrzcie na to.
Jest plaw.
O, piwo można do...
Tak.
Dobry.
Siema, siema.
Dobra, trzeba zacząć szukać, bo coś mogą być koszta, nie?
Patrzcie, patrzcie, kogo tu mamy. Ilu patykarzy, a teraz coraz mniej ich jest, poszło chyba dalej. I nie wiem, czy dobrze widać, ale mamy drugi sygnał. Razem z żyłeczką. Obciążenie wędkarskie. Proszę bardzo, jak dynda. Coś pięknego. Ta. <laughs> Kochani, druga moneta, jeden grosik. Totalny metal, totalny metal. Ale mamy drugą monetę z wody. Wpadło coś z plaży. Wpada coś z wody. Dostaję lekcję od Zbysia. Jest mega.
Ani to, ani to. Amelina.
O, coś potężnego.
Tak. Ale kopię ostrożnie, bo zmarznięta.
Mamy jakiś sygnał. Spróbujemy się dokopać. Załączę się, jak wykopię. Chyba będziemy mieli coś w sicie. Czy my to znajdziemy wśród tych kamieni? Znajdziemy. A cóż to takiego? Jakiś Drucisław. Kolejny taki Drucisław. Jest, kochani, kolejna moneta z wody. Jeden grosik. Jeden grosik. Także jest wspaniale. Mamy monetę. Moneta jest tu. Mianowicie dziesięć groszy. Bardzo pięknie. Nie ma nic więcej. Patrzcie, jest kombo. Były dwie monety. jedenaście groszy. Ależ pięknie. Trzeba sprawdzać. Trzeba sprawdzać, bo bym wyrzucił. Bardzo ładnie. Dwie monety w jednym sicie. Super.
Patrzcie na to. Mamy tu jakiś kolczyk bazarkowy, ale Rafik go załatwił. Zawiesił się na sicie. Ale jest! Są perły. Są perły. Rafik, kolczyk bazarkowy. Także jest pięknie. Patrzcie na to, bo jest kurde na bogato. Kolejna moneta z wody. Kolejna moneta, kolejne dziesięć groszy. No mega, mega. Cyk, do taszki. Lecę dalej. A widzicie, jak tu wystają druty, które kopię? Kapsli drutów pełno. Lecimy. I kolejna moneta. Tym razem pięć groszy. pięć groszy z wodziszy. Chłopaki się tam rozpędzili. Patrzcie na nich. A ja tu pięć groszy mam znowu. Sygnał, sygnał jak na stalową monetę znowu. Czy to będzie ona? Nie. Tym razem druty. Tym razem druty. Zabieramy i lecimy dalej. Tu był bardzo wysoki sygnał. No, ale niestety, bardzo wysoki sygnał. Kapsle. I wpada, wpada kolejne pięć grosiczy. Kolejne pięć grosiczy do tasi przez dziureczkę leci. Patrzcie, co tym razem wpada. Może ich nie uszkodziłem całkowicie, ale no chyba ich, chyba je troszeczkę zwichrowałem. Ale zawsze idzie naprostować jeszcze. Nawet dobre. Nawet dobre. Mocno niezniszczone. Haha, lecimy dalej. I sita kolejna moneta. I to jest świetne. Heh, kochani, tym razem mamy gruby nominał. pięćdziesiąt groszy w sicie. Elegancko. Tam rekinki. Ludziska się już zbierają pomału. Plaża się zapełnia. Patrzcie na to, patrzcie na to. Mamy drugie kombo. Drugie kombo koło tamtych pięćdziesiątek. Następne dwie pięćdziesiątki. Ktoś tu wlazł i pogubił. Lecę dalej.
Jupi!
Kurwa.
Pierwszy raz w morzu.
Pierwszy raz tutaj z Bałtyku.
Ale czad.
Bałtyckie srebro piękne.
Jaka jazda bez trzymanki.
Ale srebero.
Piękne. Jupi! Panie mistrz.
Mistrz mega.
Zajebiście. Jak ono ładnie w kwasówce wygląda.
Mega mistrz. <laughs>
Wydubane głęboko.
Głęboko.
Zajebiście. Kurwa.
Mega mistrz. Piękne.
Pamiąteczka zajebista.
Pięknie jest. Jest dzień zaliczony.
Zajebiście.
<laughs>
No też
Patrzcie, brodziaty to tutaj ma swój styl na łapanie flądrów. A my tu mamy coś w sicie. Kurde, złotówa z P R L u, ty.
mistrz.
Mega mistrz.
Patrz, jak płynie do ciebie.
A fląderka odpływa, proszę bardzo.
A to już jedna cała. Po małpce i na rusztowaniu.
Pełna?
No jedna chyba tak. Tak, zobacz. Jak bimbrownicy testują.
Oszklanie i narusztowanie.
Ta nie, ale tam wygląda na pewno.
Nie no. Coś masz?
Coś masz?
<laughs> Też wyłowiłem.
Pokaż sreberko. Fan dnia nasz. Odłóż, pokaż.
Tak jeszcze?
Co to jest?
No pięknie.
Nie wiem, no name.
Angielskie, nie są też tanie.
O, brawo ty.
Zobacz to, jaki klamot. Czekaj, to nagram, to będzie.
To złotko też?
Nie, shit to.
Bazarek?
Ale jak się mieni, panie. Zobacz.
No na pewno, kurwa, jak wpadł to...
Ho, ho, ho.
<laughs>
Kawał klamota, mistrzostwo.
No.
Pięknie. I teraz to jebnę do filmu na ikonę i chwilą zrobił, jutro tu będzie, nie?
Tak.
Chcecie imprezkę?
Fajerwerki. Co masz?
No ja słyszałem, że imprezkę robicie.
Też mam małpkę.
<laughs> Trzech, trzech z flaszkami. <laughs> Ja też mam małpeczkę.
Też mam tu? Tu tylko są kasy przy brzegu, nie?
Bo tu nic z natury nie ma.
Ale znowu tylko jedna obrączka była. Jutro znowu będzie jedna.
Pięknie, pięknie jest.
A tam, tam się więcej dzieje. Tutaj to cisza idzie.
Ale jak ostatnio byłem z moją i z młodym, to tu nie szło wejść. Tu było tyle ludzi, chłopie. Tu, same łby to były, nie? Leży jeszcze, tylko wiesz, albo za głęboko jest.
Tak.
A to ma cewkę na.
Trzeba poczekać na jakiś sztorm mały.
Albo wyjdzie stare, albo będzie nowe.
No, namieszasz, to on powinien tu jebnąć, nie? A ty korzystaj, jak się będziesz tutaj do bólu, nie?
Ja mówię, może jeszcze dzisiaj wieczorem, jak pianka wyschnie, to wlezę do tej wody. Aczkolwiek, aczkolwiek zimne by wpadło jak tralala, nie?
Będzie wesoło.
No kur...
Bo ta słona woda już mi przestała smakować. <laughs> Tak pró- próbuję się do niej przyzwyczaić, co chwilę łykam, liżę, ale jednak nie.
Ale mał, małpki. Co, jeszcze dwadzieścia minut sobie dajemy? Ja jeszcze jedną rundę w tom i nazad.
No i tak nic nie
Na puste.
Tak?
Na puste i, i samochód.
Okej.
Tak nic nie ma i tak nic nie ma.
No kurczę, zakończyliśmy nasze tutaj podboje z Piotrem, ze Zbyszkiem i tutaj z największym, dużym zbieraczem
Dla drugiej. To jest ładne.
Złomu.
zbieraczem flaszek. <laughs> Patrzcie, co tutaj nałupane, tylko tak wam pokażę troszeczkę.
Ale ty znalazłeś się całą, całego John Walkera tam na tym na chałupach.
Jak chcecie zobaczyć, co Zbysiu znalazł, to zapraszamy do Zbysia.
Balatajsa.
Brodaty zbir. Tu są moje fanty, patrzcie, nakopałem się dzisiaj.
Nawet masz tutaj etykietę przy swoich fantach, tak.
Proszę bardzo, już nabił, już mnie tu nabił, a wozidło przepiękne.
Trzeba...
Oznaczone ślicznie.
Mirka trzeba przetrzeć, bo zakurzył się.
No. Tak jak mówię, do Zbysia zapraszam zaglądać na jego fanty.
Także dzionek udany.
A u mnie się dzisiaj udało. Udało się wyłupać kolejne sreberko, pierwsze z Bałtyku. Jakieś kolcoki, jakieś pierdoły i bałtycki tutaj, kurde, amulet szczęścia.
To jest zajebiste.
<laughs> No, kaszubski, tak?
Kaszubski, ale mówię. Także dzięki za bumbuma, będzie w kolekcji.
Proszę bardzo, jak najbardziej.
Korweta.
A ja wam, panowie, bardzo dziękuję za gościnę, za wspólne kopanie, kurde, było mega was poznać, uściskać, wyśmiać się z wami co niemiara <laughs> i wyzbierać fanty z Bałtyku.
Weszła. Dzięki, dzięki. Ładnie.
Na razie.